Pani.
Nie.
Ja.
Słucham?
Nie pani, więc ja. Proszę. Że to auto jest wyciszone i że jest ciche i że jest takie bardzo smooth w ogóle, nie?
Mhm.
Że jest troszeczkę słonecznie, troszeczkę niesłonecznie, więc pewnie będę te okulary zakładał i zdejmował.
Ja też.
Że nie tylko przejazd od punktu A do punktu B, ale to też jest część mojej pracy. Bo ja w samochodzie pracuję.
Mhm. Naprawdę?
Ja uwielbiam jeździć autem, dlatego że uwielbiam jeździć autem, dlatego że kiedy sobie jadę, mogę sobie przegadywać tekst, mogę sobie analizować w głowie, wyobrażać w głowie sceny, które mam do zagrania, na przykład jadąc na plan, albo odebrać bądź zadzwonić w miejsca te, kiedy nie miałem czasu na co dzień ich poprowadzić czy zadzwonić do tych ludzi. Także to, to jest moje biuro tak naprawdę. To jest moje biuro, mój dom. Ja zawsze w samochodzie mam zestaw do jazdy konnej, zestaw do grania w squasha, buty na zmianę, kocyk, bo nigdy nie wiadomo, kiedy zatrzymasz się na pikniku w lesie <laughs> i z kim.
Coś ty. Mhm, no tak. No bo on, no, no jasne.
Z ukochaną.
No i cudownie.
<laughs>
<laughs> Przede wszystkim też y, szybciej dojedziesz na przykład na, Chełms, na Chełmską.
To jest prawda. Słuchaj, jeżeli chodzi o Warszawę, ja naprawdę poruszam się dużo po mieście. Ostatnio rowerem, też kiedy tylko mogę, to jeżdżę rowerem, żeby przesiadać się na, na zieloną energię. Ja ostatnio zrobiłem sto czterdzieści kilometrów jednego dnia, przemieszczając się tylko po spotkaniach i próbach.
To tym samochodem dojechałbyś, nie musiałbyś myśleć o ładowaniu.
Jeżeli chodzi o moje przemieszczanie się, właśnie to, co powiedziałem, sto czterdzieści kilometrów, to musiałem liczyć na pewno czterdzieści minut więcej, niż gdybym jechał elektrykiem. Właśnie dzięki przywilejowi jazdy buspasami. Wiesz, to, to jest ważne, żeby jednak mobilizować ludzkość, społeczeństwa do tego, żebyśmy o tę ziemię dbali, żebyśmy no po prostu no, coś zostawili po sobie oprócz <coughs> dwutlenku węgla.
<laughs> Okej.
Mhm.
Czy ty wiesz, że można tutaj odzyskiwać energię w tym pojeździe, czyli y, no, kilkanaście, nawet kilkadziesiąt, jak się dobrze postarasz i nauczysz tego samochodu i on nauczy się twojej jazdy, to będziesz mógł sobie odzyskać energię.
Mhm. Mhm.
To się nazywa rekuperacja. Wiesz jak?
Czyli on, mówisz o tym, że on bierze energię z jazdy na tak zwanym bez nie dodawania gazu, czyli samochód się toczy, przez co bierze i hamowania.
Ham, hamowa- i hamowanie jeszcze jest ważne. Mhm. I to obsługujesz łopatkami. Tak jak normalnie na torze łopatki pod, y, Potrzeba, poczekaj, powinno być tak, że...
Wow. To musisz to wytłumaczyć, bo ja tego nie znam.
O, teraz, teraz nie będziesz odzyskiwał, teraz jedziesz na pełnej mocy, a na jak dajesz minus, to teraz daj jeszcze raz minus i jeszcze raz minus.
A.
O, i teraz masz dwa minusy przy D, przy drive'ie i maksymalnie odzyskuje Ci energię.
Wow. I co on będzie robił sam coś?
Czyli jeśli zabraknie Ci tam kilku kilometrów, powiedzmy, no to po prostu dzięki temu o, o, możesz sobie, wiesz, powinien pokazać w pojeździe.
Wow. Okej. I on to gdzieś tu poja- pokazu- pokaże? Pojazd.
Mhm. Nowoczesne samochody będą elektryczne, będą miały silniki elektryczne, nie będzie ich słychać, czy nie będzie słychać pracy silnika V osiem, czy tam V dziewięć, dziesięć, przepraszam, albo V dwanaście.
Tak. Ty jesteś dobra w auta.
<laughs> Tylko będzie nie będzie słychać nic.
Tak.
Ewentualnie jak sobie ustawisz, no to będzie słychać to, co tam z głośnika, nie?
Tak.
Eee, przepraszamy.
Spokojnie, spokojnie. Nie jechali na sygnale.
<laughs> Ale masz coś, co daje Ci elektromobilność w zamian, czyli przyspieszenie. Zobacz, mamy tutaj buspas.
Patrz, faktycznie, zobacz, ja teraz puszczam e, gaz, już nie gazuję, zobacz, przejadę na buspas, bo mogę i zobacz.
Mhm. On hamuje Ci sam.
Hamuje mi do prędkości, ale jakiej?
Jak puścisz ham-, ten pedał przyspieszenia, to on nie pojedzie.
Aha.
Czyli w ten sposób właśnie jest odzyskiwana trochę energia, nie?
Ale hamuje, ale przez to zużywa hamulec.
Nie. Nie.
Nie?
Nie, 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 nie. To są elementy, które się najmniej zużywają, bo hamujesz skrzynią biegów, nie?
Okej.
Której, którą masz tutaj.
Okej.
W, w...
Czyli on nie hamuje hamulcem, tylko hamuje przełożeniem y, obrotowym.
Tak. Tak.
Ale kapitalna rzecz.
Dokładnie tak to.
Nie, no to jest... Do tego trzeba się na pewno przyzwyczaić.
Mhm. Jak sobie zdejmiesz jeden minus, nie?
Mm, to będzie... Aha.
To będzie, to będzie mniej hamował.
Mniej.
A jak dodasz dwa minusy, to będzie tak bardziej agresywnie hamował. Masz bardzo fajne, komfortowe zawieszenie i dzięki temu ten samochód też, mam wrażenie, że lepiej się prowadzi.
Mhm.
Zauważyłam, że nie skorzystałeś z buspasa przed chwilą.
Czemu?
Nie wiem, do tego się chyba trzeba przyzwyczaić.
Ojej. Kurczę, chyba tak. Chyba tak. No nie, jednak to już są naprawdę wyjątki, kiedy czasem mi się uda na chwilkę tylko wskoczyć na buspas, ale tylko w emergency sytuacjach. No, jeżeli już będzie to auto, no to to już będzie norma, więc tak. Trzeba się <laughs> przestawić. Tu masz też opcję sprawdzenia, gdzie są stacje.
Tak, i to jest super okej.
No wow.
Że podoba się, tak?
Że dojechaliśmy i że bus pasami, i że bezpiecznie.
Mhm. No i że z tobą za kierownicą.
I z tobą. Czyli teraz pani.
Tak?
Przesiadka.
A, nie, nie, bez gwiazdy nie ma jazdy, przecież to jest proste.
<laughs> Teraz ty. <laughs>
<laughs>